Dzisiaj Wam pokażę, jak zdobyć przynajmniej trochę pieniędzy za Movie Second. Najpierw w tym pasku, najpierw oczywiście logujemy się na konto, potem na tym pasku wbijamy na ostatnią ikonkę, potem na jakiś pokój, który ma dużo lajków, to tam powinny być takie zwierzęta. No i po kolei na nie klikamy. Będą straszne lagi. Jeszcze ktoś przyszedł ze zwierzętami. Więc na nich też klikamy. O. I patrzymy oczywiście na resztę. Ale głośno. Tu już nic nie ma. No to wbijamy na ten. Znów na to samo i na jeszcze jeden pokój. Na przykład pokój, a nie 1, 1, 3, 2, 1. Chyba tutaj nie będzie zwierząt. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, chyba są. O. To działa czy? Okej. Popatrzcie, na początku było 117, a teraz jest 267. Jak kilka razy tak zrobimy, to już w ogóle będzie dużo pieniędzy. To jest moje drugie konto. Ja zazwyczaj na tym. O. Ja to wszystko robię. Tu już chyba byłam. Tak, tu już nie byłam. Nie, tu nie byłam. To zobaczymy. Już długo czekam, a już żadnych zwierząt tu nie ma. Lagi. Nie ma? Są! Tu, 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 tu. Już są zwierzęta.
Dobra, chyba wszystko. Wszystko kliknęłam. Ojeju. Chyba zaraz mi wywali. Ale się laguje. Dobra. No i tak kilka razy i już zbierzecie dużo pieniędzy. Zrobię przerwę, no i zrobię też tak na tym koncie. Dobra, zrobiłam tak na drugim koncie i miałam 163. <laughs> A teraz mam 270. No to jak wam się to podoba, no to napiszcie w komentarzu i żegnam was. To taki króciutki odcinek, pa!